Tak jest, tak jest. Szanowni Państwo, e, nasza zupa już jest gotowa. E, drugi gorsz zaraz zrobimy, jest tego bardzo dużo. E, I my chcemy się wytłumaczyć, czemu żur, słuchajcie, postny na grzybach, bo my was chcemy przygotować z Michałem i z panem prezydent, prezydentem na bożonarodzeniowe obżarstwo, słuchajcie. E, pamiętajcie, już my dzisiaj gadali, że jak mak się je, to mak działa trochę jak, e, słuchajcie, kret, który wsypujemy do rur, czyli zbiera wszystko, co złe w jelitach. A po co jemy żur? Żur ma nas przygotować, ma wymieść te nasze, słuchajcie, jelita, żołądki od jakichkolwiek pasożytów, więc żur jest genialny na tego typu rzeczy. Przy okazji odkwasza organizm, a że stoły będą cudo zastawione, po, pojawią się na pewno też krople życia, nie mogę, nie będę gadać jakie, wy już się domyślocie. To też musimy was przygotować i taki żur dzisiaj, słuchajcie, zaserwujemy. Mnie, Michał, smakuje, a ciebie?
Ja muszę pożyczyć od ciebie mikrofon, bo mój jakoś się nie włączył. W każdym razie, mili państwo, my tutaj bardzo usilnie staramy się z Remikiem zagrzać dla was te dwa gary żuru. Żuru postnego, przypominam, żebyście nie przychodzili z pretensjami, że nie ma tam boczku, ziobra, kiełbasy białej, kiełbasy śląskiej, kiełbasy jakiejkolwiek innej, wursztów i tak dalej, bo to jest post. Dzisiaj pościmy, a bawimy się w święta. E, mili Państwo, już za moment będziemy Was częstować. Wydaje mi się, że starczy dla wszystkich, także na spokojnie. Myślę, że pana prezydenta poprosimy o to, aby częstował, a my z Remikiem będziemy tutaj nalewać, uzupełniać te miseczki, żeby jak najszybciej, najsprawniej nam to poszło. Dziękujemy bardzo serdecznie, że jesteście z nami. Bądźcie jak najdłużej. I pamiętajcie, że jutro też jemy, też gotujemy i też się częstujemy, także jutro też koniecznie do nas przybądźcie. Żur postny. My poprosimy o odrobinkę przyjemnej, świątecznej muzyki. Pana prezydenta zapraszamy przed nasz stół. My lejemy, prezydent częstuje. I tak powinno być jak w każdym domu.
Słuchajcie, korzystając z okazji, że są my tu dzisiaj tak gromadnie, to życzymy wam zdrowych, błogosławionych świąt, bogatego dzieciątka, bo na Śląsku geszynki przynosi dzieciątko, no i spełnienia marzeń, klimatu świątecznego, żeby wam się po prostu w te święta dobrze, dobrze działo.
Nie po to go wybierali, nie po to go wybierali.
A komu będzie mało wusztu, czy brakowało wusztu, tam są stoiska z wusztem, to sobie pójdziecie, kupicie, nie? Wszystkiego dobrego.